Dzień dobry Państwu. Kolejny mini wykład z chrystologii nosi tytuł Chrystus jako Niebianin i Pielgrzym. Jest to tytuł zaczerpnięty z pracy dyplomowej pana doktora Wojciecha Klimskiego, znakomitej pracy moim zdaniem, która dotyczyła funkcjonowania łaski w Chrystusie. Praca ta została nagrodzona nagrodą imienia profesora Gogacza i z tej racji jest zamieszczona w otwartym dostępie na naszej stronie internetowej www.katedra.uksw.edu.pl. W opisie mini wykładu podam dokładny adres i link do tej pracy. Gdyby kogoś interesowało to zagadnienie, bardzo zachęcam do zapoznania się z tą rozprawą. W tym wykładzie podejmiemy więcej zagadnień niż tylko łaska, ale oczywiście od łaski rozpoczniemy. Zwłaszcza, że w takim bezpośrednim czy krótkim oglądzie jest to sprawa nie tak bardzo skomplikowana, ponieważ zjednoczenie dwóch natur w osobie Jezusa Chrystusa jest po prostu stałą obecnością w Chrystusie miłującego Boga. Jest to coś dla Chrystusa ze względu na owe zjednoczenie czymś naturalnym, czy jakby dziś się rzekło, automatycznym. Ta łaska zjednoczenia w Chrystusie, ponieważ właśnie to zjednoczenie była czymś automatycznym i ona jak gdyby była podstawą innych rodzajów łaski w Chrystusie, na przykład zarazem uświęcała, ponieważ obecność Boga jest naszą świętością, więc owa łaska zjednoczenia była dla Chrystusa zarazem łaską uświęcającą. A ta z kolei dawała Jezusowi Chrystusowi pełnię łask, cnót wlanych i wszystkich darów Ducha Świętego. Kolejny temat podejmowany przez świętego Tomasza to wiedza Chrystusa. I otóż Tomasz stwierdza z całą mocą, że Chrystus przyjął całą naturę ludzką i wraz z nią duszę zmysłową i duszę rozumną, wobec czego także oprócz wiedzy boskiej ma wiedzę ludzką. Jaka jest relacja wobec tego w Chrystusie wiedzy boskiej i wiedzy ludzkiej? No, święty Tomasz mówi tak, to jest taka relacja jak światła świecy i światła słońca. Światło świecy symbolizuje wiedzę ludzką, światło słońca symbolizuje wiedzę Boga. I mówi tak, z punktu widzenia świecenia, oczywiście światło świecy ginie w świetle słońca, ale z punktu widzenia źródeł światła, jest to osobne źródło światła. Co więcej, jest to źródło światła, które jest wzbogacane przez światło słońca. I analogicznie w przypadku wiedzy w Chrystusie. Wiedza Boga jest oczywiście nieporównywanie większa od wiedzy człowieka. Natomiast są to osobne źródła wiedzy i zarazem wiedza Boga wzmacniała, doskonaliła, poszerzała wiedzę ludzką Jezusa Chrystusa. Jak to wyglądało w praktyce? Tomasz mówi tak. Jezus Chrystus miał normalny ludzki intelekt możnościowy. Miał w nim wszystkie formy poznawcze, jakie mógł przyjąć od Słowa Bożego. Była to oczywiście wiedza wlana. W związku z tym trzeba powiedzieć, że Chrystus miał wiedzę boską, niestworzoną, wiedzę uszczęśliwiającą, to znaczy poznanie zjednoczenia z Bogiem, wiedzę wlaną, poznawał bowiem rzeczy w ich własnej naturze. Oczywiście tutaj Tomasz podkreśla tę wiedzę wlaną Chrystus posiadał i Chrystus wykorzystywał na miarę ludzkich możliwości poznawczych, na miarę, można powiedzieć, pojemności ludzkiego intelektu możnościowego. Tomasz stawia też pytanie, czy Chrystus uczył się, czy nabywał wiedzy empirycznej, doświadczalnej, tak jak my wszyscy.
I odpowiedź Tomasza brzmi tak, bo miał intelekt czynny. Na marginesie warto zauważyć, że pisze tutaj Tomasz w sumie teologii, że wcześniej głosił inne poglądy. Wcześniej miał inny pogląd, ale aktualnie uważa, że Chrystus także nabywał wiedzy, czyli miał także wiedzę empiryczną. To wcześniej dotyczyło komentarza do sentencji Piotra Lombarda. Chcę na to zwrócić uwagę, że w tym także jak gdyby widać wielkość Tomasza, że rzadko zmieniał poglądy. Jak sądzę, u Tomasza nie da się specjalnie obserwować jakiejś wielkiej ewolucji, przemiany poglądów, ale tak jak każdemu człowiekowi zdarzało się wycofywać, popełniać błędy, czy wycofywać z wcześniej przyjętych poglądów, przy czym Tomasz miał tę wielkość uczonego polegającą na tym, że po prostu mówił o tym otwarcie, czy otwarcie do tego się przyznawał, co, jak sądzę, cechuje wielkie intelekty. Podsumowując problem wiedzy Chrystusa, Tomasz mówi tak, że Chrystus miał wiedzę uszczęśliwiającą, wiedzę boską, wiedzę wlaną w intelekcie możnościowym, czyli można powiedzieć wiedzę anielską, bo taką wiedzę mają aniołowie. Miał także wiedzę typowo ludzką, czyli wiedzę empiryczną. Proszę Państwa, Tomasz w sumie teologii dość szeroko omawia te zagadnienia. Oczywiście nie będziemy ich tutaj przedstawiać, bo kolejnym tematem rozważań Tomaszowych jest problem woli Chrystusa i działania Chrystusa. Jak pamiętamy, to także był przedmiot kontrowersji już nawet po Soborze Chalcedońskim. Te kontrowersje wiązały się z monoteletyzmem i monoenergizmem. W każdym razie Tomasz też do nich się odnosi. Pogląd świętego Tomasza odnośnie do woli Jezusa Chrystusa jest analogiczny jak w stosunku do intelektu. Tomasz powiada, Chrystus przyjął pełną naturę ludzką, więc także przyjął wolę człowieka. Wynika z tego, że ma dwie wole. Wolę Boga i wolę człowieka. Co więcej, Tomasz dodaje, Chrystus posiadał także uczuciowość, czyli władzę pożądania zmysłowego.
Świadczą zresztą o tym uczucia, których doznawał. Przy tej okazji Tomasz rozważa problem tego lęku, który ogarnął Chrystusa podczas modlitwy w Ogrójcu, lęku przed męką i śmiercią krzyżową. No i Tomasz mówi, to były prawdziwe uczucia. Chrystus świadomie dopuścił, aby no właśnie jego pożądanie zmysłowe, czyli jego uczuciowość doznała tych uczuć i żeby po prostu no, tę sytuację bardzo trudną, dramatyczną no, przeżywał jako człowiek, albo no jeszcze bardziej, czy jeszcze mocniej, bo no, wiedział, co go czeka. Bardzo dokładnie, no, inny człowiek na jego miejscu mógłby nie znać dokładnie szczegółów tej kaźni, którą mu przygotowano. Chrystus ją znał, w związku z tym te jego uczucia lęku były tym bardziej <clears throat> dojmujące, ale były to prawdziwe no, ludzkie uczucia. Doznane przez Chrystusa z pewnego no, Bożego dopuszczenia, pewnej no, świadomej zgody na nie. Kolejny temat, który podejmuje święty Tomasz, jak już wspomniałem, to działanie. Jeśli w Chrystusie są dwie wole, to są i dwa działania. No ale nie tak, że Chrystus ma jakieś rozdwojenie jaźni, tylko te dwa działania są w taki sposób, że działanie człowieka jest narzędziem działania boskiego. Tomasz mówi, no tak jak natura ludzka Chrystusa stała się narzędziem naszego zbawienia, tak ludzkie działanie Chrystusa było narzędziem działania Boga. I ostatnie zagadnienie, jakie na ten temat Tomasz podejmuje, to jak gdyby skutki tego wszystkiego, o czym mówię, czyli kult Chrystusa. Tomasz mówi, że ten kult dotyczy osoby Jezusa Chrystusa lub hipostazy, a nie natur. W związku z tym nie czcimy w Chrystusie osobno Boga, osobno człowieka, czcimy drugą osobę boską jako kogoś, kto posiada naturę, zarówno boską, jak i ludzką. Po prostu jako Boga człowieka zarazem.
Ten kult wskazuje na jeszcze jedno zagadnienie, które wynika z tej struktury bosko-ludzkiej Chrystusa. Mianowicie to, że Chrystus jest pośrednikiem między Bogiem i ludźmi. Ponieważ łączy w sobie Boga i człowieka, jest jak gdyby tym, no brzydko mówiąc, ale dobrze oddaje to charakter owego pośrednictwa, tym takim medium jednoczącym w sobie nieskończoność, wielkość Boga, dostosowując ją niejako do wymiarów człowieka i dzięki tym może być właśnie pośrednikiem między Bogiem i ludźmi i święty Tomasz mówi, jest jedynym pośrednikiem między Bogiem i ludźmi. W nim przystosowało się bóstwo do człowieczeństwa i w nim nastąpiło to zjednoczenie. W związku z tym inni ludzie, no kapłani na przykład, mogą w tym uczestniczyć no, wyłącznie jako rodzaj narzędzia lub rodzaj pomocników. Tomasz mówi dispositive vel ministerialiter, czyli właśnie tak pomagając lub służąc. Oczywiście Jezus Chrystus jest tym pośrednikiem między Bogiem i ludźmi, dlatego że jest zarazem Bogiem i człowiekiem. I to, jak wiemy, oddawane jest w liturgii, chociażby w postaci doksologii kończącej liturgię eucharystyczną, gdzie kapłan mówi, że wszystko, co się działo na ołtarzu, jest przez Chrystusa, w Chrystusie i dla Chrystusa. Jest to wyrażenie liturgiczne tego pośrednictwa Jezusa Chrystusa pomiędzy Bogiem i ludźmi, o którym mówiłem. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do wysłuchania kolejnego mini wykładu, który będzie dotyczył misji ziemskiej Jezusa Chrystusa. Zapraszam.